Myślisz, że coś przypadkiem się dzieje w twoim życiu? <laughs> Nie ma żadnych przypadków. Jest dokładnie tak, jak się dzieje w twoim życiu, to dokładnie się dzieje tak zgodnie z twoimi myślami. Czyli wszystko się zadziewa z twoimi marzeniami, wątpliwościami. Jeżeli mówisz sobie, że wow, ale cudownie będzie, będę miał to i to, robił to, to i to, a potem zasiewasz wątpliwości, sobie mówisz, a może nie uda się, może coś tam, może ktoś tego nie zrobi, może ktoś nie przyjedzie, może coś tam. Tak się dzieje. <laughs> Czyli jesteś kreatorem swojego życia. Wszystko przyciągasz. Wypadki, różne przypadki. Marzenia pozytywne i negatywne. Wszystko to się dzieje normalnie na twoje zlecenie. <laughs> Dlatego tak ważne jest skupienie się na sobie. Wczoraj taki byłem przebodźcowany na tym spotkaniu w Grodzie Rycerskim w Byczynie. No, musiałem po 16 już się stamtąd zwijać, ponieważ tak dużo było różnych myśli, różnych oczekiwań. Każdy oczekuje od ciebie czegoś. Jedni oczekują od rycerzy, że będzie rozlew krwi, ale <laughs> oczywiście w takiej formie rozrywkowej. To nie, tam tylko było po prostu ostra walka, ale bez rozlewu krwi, wiadomo. Ale te przebodźcowanie, te igrzyska, ten alkohol, to nie dla mnie już. To już nie dla mnie. Życzę ci miłego, cudownego dnia. To jest twoja rzeczywistość. Baw się dobrze.